Nadeszła zima, okres, w którym z całej Polski do Krakowa ściągają osoby bezdomne. Z danych Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej wynika, że stolica Małopolski może spodziewać się napływu aż 4000 osób bezdomnych. W Krakowie działa 18 placówek zajmujących się osobami bezdomnymi w okresie zimy.
Panie kierowniku, mogę zadać jedno pytanie? Panie kierowniku, poratuje kierownik z złotówką? Panie kierowniku, a nie ma kierownik może papierosa? Panie kierowniku, a mogę dwa? Mogę dwa! Muszę dziś się napić wódki, muszę dziś się napić wódki. Muszę też zapalić fajkę, muszę też zapalić fajkę. Chciałbym łyka, chciałbym napalić się. Chciałbym łyka, chciałbym napalić się. Chciałbym łyka, chciałbym napalić się. Panie kierowniku, poratuj mnie! Nie przyjęli mi butelek, nie przyjęli mi butelek. Nie sprzedałem żadnych puszek, nie sprzedałem żadnych puszek. A chciałem łyka! Chciałem napalić się, a chciałem łyka! Chciałem napalić się, a chciałem łyka! Chciałem napalić się! Panie kierowniku, poratuj mnie!
No nie jesteśmy żulami przecież. Nie będziemy pić jabłkoku.
Prosto.